Zawsze jak przyjeżdżam do rodzinnej miejscowości, mam jakieś takie zupełnie inne rozkminy niż na co dzień. Kwestia wspomnień, z tego, skąd pochodzę, tego, co mnie ukształtowało. I dzisiaj mam taką myśl, którą się z wami podzielę a propos kto ma rację, kto nie ma racji i efektywności. Ale takiej nie efektywności, jak pracować więcej, tylko bycia skutecznym. Wiele razy powtarzałem, że uwielbiam biznes za to, że jest zero-jedynkowy. Znaczy, albo masz pieniądze, albo nie masz pieniędzy. Tak samo sprzedaż, albo sprzedałeś i masz pieniądze od klienta, albo nie sprzedałeś, nie ma nic pomiędzy. Dlatego właśnie nie jestem fanem świata marketingu, czyli tych sytuacji, gdzie ktoś mówi o zasięgach, lajkach. Tak samo nie jestem fanem firm, które mówią na pierwszym zdaniu otwarcia o firmie, no zatrudniamy tam 50 osób, 100, 300, albo stworzyliśmy w tym roku nowe 50 miejsc pracy. No to jak to słyszę, to tak jestem trochę zdziwiony, że ktoś pokazuje to jako wartość główną, bo każdy dorosły, prawie każdy dorosły wie, że miarą skuteczności w biznesie jest zysk. Niektórzy mają problem z tym słowem, że zysk, tylko zysk, tylko zysk, ale firmy tworzy się dla zysku, a zysk generuje się po to, aby realizować swoje pomysły, pasje, wieść godne życie. I czemu ten wątek akurat tutaj zaczynam? Widzę mnóstwo ludzi, którzy mówią, że ich sposób jest lepszy na prowadzenie biznesu, marketingu i tak dalej. I moja myśl jest taka, że nie ma czegoś takiego jak lepszy czy gorszy sposób na marketing, sprzedaż, budowanie firmy, zatrudnianie i tak dalej. A bo jedynym kryterium jest to, czy masz kasę na koncie. Nie obroty, nie przychody, ale dochód. No i ktoś powie, no tak, ale całą kasę inwestuję w firmę. Dobrze, ale jest taka jeszcze mała gwiazdeczka w tym wszystkim, taki mały odnośnik, małym druczkiem napisany, czy prowadzisz godne życie? Ty jako właściciel biznesu, który prowadzisz go przez rok, 2, 3, 5, nawet 15. Znam ludzi, którzy mają firmę 5, 6 lat, duże firmy, kilkadziesiąt osób zatrudniają, ogromne obroty, ogromne koszty. Oni są biedni jako właściciele. No i tłumaczą sobie to tym, że no, muszą inwestować w firmę. Ale jeżeli na przykład zatrudnia ktoś 50 osób, załóżmy, że niech to będą osoby fizyczne, takie bardziej praca rękami niż umysłem, no to utrzymanie tych 50 osób samych kosztów pracy to jest 150 do 200 tysięcy. Teraz jeżeli by przyjąć, że z każdego pracownika 500 zł powinno iść na rzecz szefa, czyli zrozumcie mnie dobrze, jeżeli kogoś zatrudniam, no to po to, żeby zarabiać więcej pieniędzy, żeby ten biznes się bardziej rozwijał. Jeżeli mam 50 pracowników, którzy kosztują mi prawie 200, to 50 razy 500 zł to jest 25 tysięcy złotych i to w mojej ocenie powinno być wynagrodzenie tej osoby, minimalne wynagrodzenie tej osoby, które jest jego prywatnym wynagrodzeniem, nie ma nic wspólnego z zyskiem firmowym, jest to jego prywatny majątek.
Bo dobra, czemu szef ma zarabiać 5 razy więcej niż jego pracownik? Bo jest szefem, właścicielem, ponosi ryzyko i przede wszystkim utrzymuje te 50 osób, te 50 rodzin i to są ogromne odpowiedzialności, ogromne ryzyko. Jeśli ktoś jeszcze ma biznes, który się rozwija na małej marży i tak dalej, to tym bardziej to jego prawo, ten jego cholerny obowiązek generowania sobie tych pensji na poziomie 25 tysięcy przynajmniej miesięcznie, co będzie dla wielu brzmiało jak abstrakcja w ogóle. Co ty w ogóle gadasz? Średnia krajowa w Polsce jest tyle, a minimalna tyle. Nie ma znaczenia. Mówimy o przedsiębiorcach, którzy byli w stanie wygenerować 200 koła na same koszty pracy, nie mówiąc o logistyce, biurach, od herbaty przez papier toaletowy, po ubezpieczenia, sprzęty, nie wiem, monitoring budynku, sprzątanie, no bo to są jakieś kosmiczne kwoty. Jeżeli ktoś tego nie ma, to znaczy, że się bawi w firmę. To jest moja ocena. Że się bawi w firmę, że jego interesuje tworzenie firmy dla tworzenia firmy, a nie interesuje go zysk firmy. Jestem teraz w takim miejscu, które nazywa się taka budka, gdzie jest tam 100 lat Tylmanowej, czy tam ileś lat Tylmanowej. Nad rzeką Dunajec, gdzie powiem pstrągie. Jakby pstrąg powiedział, no nie, no ja nie mogę jeść pokarmu, ja muszę tylko pływać. Jak nie będziesz miał tego pokarmu w postaci swojego bufora prywatnego, to żyjesz na tak dużej krawędzi, na krawędzi zysk, bankructwo, zysk, bankructwo cały czas, że to jest niezdrowe dla wszystkich. I teraz załóżmy, że ktoś ten biznes prowadzi i te 25 tysięcy miesięcznie ma, znaczy, że buduje sobie majątek przez rok, dwa, trzy, jest w stanie, nie wiem, kupić dom, mieszkanie, wybudować dom, whatever, zapewnić, cicho, zapewnić godne życie swojej rodzinie. A jak tego nie ma i coś mu nie wyjdzie w biznesie, a jak tego nie ma i coś mu nie wyjdzie w biznesie, to traci biznes, traci swój majątek, bo w sumie go nie ma i nie jest w stanie na poziomie higienicznym przetrwać tego trudnego okresu, bo nie ma hajsów na swoje prywatne rzeczy. Więc jak można ratować czyjś biznes, jeśli nie ma swoich prywatnych pieniędzy? Kilka wideo w tym temacie już nagrałem, ale chodzi mi o to, że możesz robić jak chcesz, działać jak chcesz, ale jeżeli nie ma pieniędzy na koncie, znaczy, że bawisz się w firmę. Kropka. To nie musisz robić po Osmanowemu tego w ogóle. Po Tracy'emu, po Robbinsowemu, po jakiemuś tam jeszcze. W ogóle tego nie musisz robić czyjąś metodą. Tylko pytanie, czy twoja metoda działa, a w przypadku biznesu bardzo łatwo to sprawdzić, weryfikując stan konta firmowego, a ciebie jako właściciela stan konta prywatnego. Amen. Tyle w temacie. Możesz mieć rację, A możesz mieć rację i pieniądze. I bardzo często widzę, że te dwie rzeczy są zupełnie oddzielne. Ja miałem rację, miałem rację. Dobra, spoko. Światopoglądowo może tak. Ale czy ma to odzwierciedlenie w kasie na koncie oraz w lifestyle'u, który prowadzisz, czy na przykład czy masz pieniądze i czas, żeby z tych pieniędzy korzystać, choćby w postaci tego, że spędzasz go z rodziną w ilościach, które Cię interesują. Marcin Osman, wasz zdalny korespondent z Doliny Dunajca. Pozdrawiam serdecznie.